Chciałem Państwu pokazać operację na NFZ. Tutaj kurczak jest już lekko skrzywdzony, boli go noga, więc tutaj musimy mu przeprowadzić amputację. O, proszę bardzo. Tak się robi na NFZ. Dziękuję. Teraz przygotowujemy naszemu koledze kąpiel. Nalejemy, żeby było sauté. Już nie będzie stygł. Bo zagrzejemy, żeby nam biedaczek się nie przeziębił, tak jak ja. A tutaj zostanie nam jeszcze piersi, nóżki też zostawiłem, bo duże bydle, więc będzie opcja w poniedziałek. Nóżki i piersiątka. Yeah. Jak myślicie, co Jadzia robi? No już czuć aromat w serwisie. Leci proceder opalania cebuli do rosołu, żeby tutaj wam pokazać, nie zasmrodzić za bardzo. O, tu jest wyciąg aktywny. Czy ja dobrze opalam cebulę? Oto jest pytanie. I pyk, przestawiamy Bunsena dalej. No i tak wygląda dobrze opalona cebula. Tak wygląda projekt rosół w etapie po paru godzinach. No i jeszcze teraz czas na warzywka, żeby doszły. Chyba 2 godzinki, jak mówi instrukcja. No to zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i co? Hops. Tak to się tam zrobiło. Dobra, zrobimy ujęcie próbne. Próbne. Pyk. Tyśka wywaru. Złapmy jakąś marchewkę mniejszą. No chodź tu marchewko jakaś. O, o, o.
O, z pojarką cebuli. Teraz jury w jednoosobowym składzie by Jadwiga. Kurde, zarąbisty. O, marcheweczka, miętka. Muszę powiedzieć, że Jadzia dobrą zupę ugotowała. Dziękuję, na zdrowie. Serio. Dobre było. Dziękuję za uwagę. Polecam się na przyszłość. A na poprawkę wersja gorący kubek.